Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. To znane powiedzenie idealnie pasuje do tego, co nas czeka. Chyba żadne euro do tej pory nie kazało na siebie tak długo czekać jak to. Euro 2021. Zaczynamy. Dla przypomnienia, wszystkie mecze i zdarzenia z nimi związane możecie typować na stronie PZBuka. Kod GABOR21 z pewnością Wam to ułatwi. Na pewno nie utrudni. A myślę, że właśnie ułatwi. Poznajcie moje typy. Jako się rzekło, zaczynamy. A zaczynamy w Rzymie, w Wiecznym Mieście. Tam gospodarze grać będą z zespołem Turcji. Włochy, Turcja. Włosi nie zwykli ostatnio przegrywać. W ich statystykach dominuje kolor zielony, czyli zwycięstwo. Turcy natomiast potrafili wygrać na przykład 4-2 z Holandią, by nieoczekiwanie wydawałoby się przegrać gładko z Węgrami. Jak będzie na inaugurację Euro? Zarówno Włosi, jak i Turcy, wydaje się, są faworytami grupy A i walczyć będą o jej wygranie. Pachnie podziałem punktów. Pachnie podziałem punktów na inaugurację Euro Włochy, Turcja X. O ile w piątek mieliśmy tylko jedno spotkanie, to w sobotę Euro uraczy nas aż trzema meczami. Pierwszy z nich to Walia Szwajcaria. Dokończenie grupy A po prostu. Waleczni Walijczycy kontra regularni i solidni Helweci. Czy będzie to mecz o trzecie miejsce w grupie, bo te dwa pierwsze wydają się być zarezerwowane dla piątkowych drużyn. Waleczni Walijczycy nie złożą broni i nie wiem, czy w kategoriach niespodzianki, ale nie przegrają tego meczu. Walia, Szwajcaria 1x z naciskiem na X. Kolejny sobotni mecz to derby Skandynawii. Dania, Finlandia. O dziwo, sąsiedzi nie grali ze sobą zbyt często, a jeżeli już grali, to Duńczycy nie brali jeńców i na ogół wygrywali z zespołem z Finlandii. Z zespołem Finlandii, którego trener powiedział, że każda zdobycz punktowa, Finlandia debiutuje na Euro, każda zdobycz punktowa na tych mistrzostwach go satysfakcjonuje. I punkty Finlandia zdobędzie, ale jeszcze nie w pierwszym meczu. Dania pewnie pokona Finlandię. Ten typ tak gra. Dania, Finlandia 1.
Belgia, Rosja. Belgowie w opinii wielu ekspertów to faworyci wręcz całego turnieju. No nic dziwnego, w swoich szeregach mają zawodników, którzy grają pierwsze skrzypce w topowych europejskich klubach. Jeżeli Belgowie myślą o triumfie, należy zacząć z przytupem, pokonując pierwszego trudnego rywala, jakim niewątpliwie jest Rosja. I tak się stanie. Ten typ tak gra. Belgia, Rosja, pewna jedynka. Był już taki mecz. Tak, drodzy Państwo, był taki mecz. Anglia, Chorwacja. Mecz o stawkę, półfinał Mistrzostw Świata. Anglia przegrywa z Chorwacją po dogrywce 2-1. Pora na wielki rewanż, wielki rewanż na wielkim turnieju. Zarówno Anglicy, jak i Chorwaci myślę, że walczyć będą o triumf w grupie D. I na początku zmierzą się właśnie ze sobą. Nie wygra Anglia, ale nie wygra też Chorwacja. Na inaugurację rozgrywek w grupie D w niedzielnym spotkaniu Anglia-Chorwacja remis. Powiedzieć o meczach Euro, że są to mecze z czapy, to nieporozumienie. Zatem mecze z kapelusza, moi drodzy. 3 sobotnie mecze. Wynik jednego z nich wypada przewidzieć. Którego? Dania, Finlandia. Jako się rzekło, Dania wygra 4-0. Moje prognozy już znacie. Ciekaw jestem waszych. Piłka będzie po waszej stronie. Wystarczy zarejestrować się na PZBuk, użyć kodu GABOR21 i grać. W euro grać. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.